Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Kursy tylko turystyczne, a może kolej wąskotorowa Raków-Rawa Biała zostanie włączona do regularnych przewozów pasażerskich? Na ten temat w specjalnie przygotowanej ankiecie wypowiedzą się mieszkańcy województwa łódzkiego. Wkrótce ankieterzy spotkają się z mieszkańcami gmin Rogów, Jeżów, Głuchów, Rawa Mazowiecka, Reknów oraz Białej Rawskiej. Jak podkreśla marszałek Grzegorz Schreiber, samorząd województwa od lat konsekwentnie buduje siatkę połączeń w ramach transportu zbiorowego w całym Łódzkiem. Chcemy, aby na mapie naszego województwa nie było miejscowości wykluczonych komunikacyjnie. Teraz będziemy sprawdzać, w jakim stopniu możemy w tym celu wykorzystać kolej rogowską, która dodatkowo jest jedną z atrakcji turystycznych naszego regionu. 10 najlepszych nauczycieli i dyrektorów szkół, dla których organem prowadzącym jest samorząd województwa łódzkiego, otrzymało nagrody finansowe i listy gratulacyjne od marszałka województwa łódzkiego. To podziękowanie za pracę wyjątkową, szczególnie w ostatnich latach.
To ze wszechmiar szczególny zawód, w którym trzeba być jednocześnie rzemieślnikiem, po to, by sumiennie, znojnie wykonywać pracę, która nie zawsze w danym momencie musi zachwycać. Ale trzeba być jednocześnie artystą, trzeba mieć wizję, trzeba być tym, który wyrasta ponad przeciętność.
Porządek i funkcjonalność to zdaniem laureatów konkursu Bezpieczne Gospodarstwo Rolne recepta na sukces, ale przede wszystkim zapobieganie wypadkom. W tegorocznej 19. edycji konkursu wzięło udział prawie 100 gospodarstw z Łódzkiego, a najlepszym okazało się gospodarstwo państwa Rokickich z Białej Rawskiej.
To prawie 20. edycja konkursu Bezpieczne Gospodarstwo Rolne. No muszę powiedzieć, że przez te 20 lat ta nasza wieś stała się coraz bardziej nowoczesna. Również maszyny coraz mają więcej zabezpieczeń, co ułatwia pracę rolnikom w gospodarstwach rolnych, a również, co ważne, rolnicy wytwarzają coraz lepszą żywność, żeby konsument mógł ją spożywać.
Jezdnia była w fatalnym stanie, miała spękania i ubytki, w dodatku była bardzo wąska, co miało kolosalny wpływ na bezpieczeństwo. To już przeszłość. Kilometrowy odcinek drogi wojewódzkiej nr 450 pomiędzy Wyszanowem i Lubczyną jest jak nowy. Remont właśnie się zakończył. Wartość wykonanych prac to prawie 8,5 miliona złotych, z czego 1,5 miliona pochodzi ze środków rządowych. Warzywa, owoce, wędliny, jajka i miód prosto od rolnika. Wszystko zdrowe, naturalne, swojskie i lokalne. Bez pośredników, w każdą sobotę. Dla wystawców bezpłatne stoiska.
Na ryneczek marszałkowski przy ulicy Drewnowskiej w Łodzi zapraszamy od 8 do 14, a na ryneczek wojewódzki przy porcie Łódź od godziny 10 do 15. Szczegóły na stronie lodzkie.pl.
Zapraszam serdecznie. Grzegorz Schreiber, marszałek województwa łódzkiego.
Mamy dla Państwa bardzo korzystną promocję. Dla nowych i przedłużających umowę abonentów pakiet internetowy 150 megabitów na sekundę za połowę ceny abonamentu przez 6 miesięcy. Dla dotychczasowych klientów możliwość negocjacji nowych warunków umowy. Promocja dostępna od 1 października. O szczegółach dowiecie się Państwo w biurze obsługi klienta lub pod numerem telefonu 42 716 16 90. Atrakcyjna oferta tylko dla nowych klientów. Przy podpisaniu umowy na pakiet socjalny lub podstawowy oferujemy Państwu internet za darmo na 2 lata. Szczegóły w biurze obsługi klienta. Zgierz, ulica Lechonia 2. Zapraszamy serdecznie.
W przypadku awarii elektrowni jądrowej i uwolnienia do atmosfery radioaktywnego jodu konieczne jest podanie osobom przebywającym na zagrożonym terenie tabletki zawierającej wysokie stężenie stabilnego jodu. Dawkowanie tabletek ze stabilnym jodem zależy od wieku. Aby zapewnić odpowiednią ochronę, lek należy przyjąć doustnie niezwłocznie po otrzymaniu komunikatu od właściwych służb o wystąpieniu skażenia radiacyjnego. Przyjęcie tabletek w ciągu 8 godzin od ekspozycji na działanie promieniowania nadal pozostaje korzystne. Dokładne punkty dystrybucji tabletek jodku potasu dla mieszkańców gminy Miasto Zgierz są podane na stronie urzędu. Są do tego wyznaczone przede wszystkim przychodnie oraz szkoły na terenie miasta. Dzień dobry, Aleksandra Gębicka. Mamy dziś piątek, 21 października. Zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego. Zgierskie Koło Polskiego Związku Niewidomych, które 15 października w Międzynarodowym Dniu Białej Laski obchodziło jubileusz 70-lecia istnienia, obecnie liczy 145 członków i 125 osób wspierających, a zasięgiem działania obejmuje cały powiat zgierski. Od 70 lat pomagają osobom, które nie mają sprawnego zmysłu wzroku. Wzrok to główny analizator w procesach poznawczych. Zbiera informacje o otoczeniu, pomaga nam poznawać świat i doceniać jego bogactwo. Jako zmysł jest codziennie atakowany przez miliony bodźców, spośród których nasz mózg wybiera te warte zainteresowania. Niestety nie każdy może z niego korzystać. Na szczęście istnieje Stowarzyszenie Osób Niewidomych, które już od 70 lat działa na terenie naszego miasta i pomaga osobom, które straciły swój wzrok.
Zgierskie Koło bardzo dba o rehabilitację, o aktywność fizyczną. Organizujemy turnusy rehabilitacyjne, wycieczki krajoznawcze, jeździmy do teatru, do kina.
To jest naprawdę super rzecz. Super integracja też ze środowiskiem lokalnym. No ale oczywiście to wszystko jest możliwe dzięki władzom, dzięki temu, że nam pomagają. I wspólnie możemy działać, wspólnie możemy przynosić dobro, no wspólnie być tak jak rodzina.
Dla nas wszystkich Państwo jesteście bardzo ważni. Mamy nadzieję, że to, co wspólnie, nie tylko w naszym samorządzie, ale na każdym szczeblu tego samorządu robimy, jest dla Państwa ogromną pomocą.
Oczy rejestrują obraz z pewnych odległości, dzięki czemu mamy informacje o wielu obiektach jednocześnie. Dobry wzrok ułatwia nam odnajdowanie się w przestrzeni i czuwa nad naszym bezpieczeństwem. Na szczęście osoby, które nie mają takiej możliwości, potrafią sobie radzić. Podczas jubileuszu stowarzyszenia chętnie brali udział we wszystkich atrakcjach.
Już w drugim jubileuszu Zgierskiego Koła, ponieważ jestem jeszcze na szczęście jego członkiem, co mogę zadeklarować z ogromną przyjemnością. Mimo tego, że już wypłynęłam, że tak powiem, ze Zgierza w daleki świat, cały czas z miłą chęcią przybywam na spotkania koła. Państwo prezesowie obecni i minieni wspominają, jak nosili mnie w beciku, jak miałam jeszcze parę miesięcy, więc z tym większym sentymentem tutaj wracam.
Podczas imprezy można było się zaopatrzyć w specjalne sprzęty użytku codziennego, takie jak lupy do czytania, specjalne igły do szycia czy karty do gry. Jubileusz odbył się w wyjątkowy dzień, bo w święto Białej Laski, która symbolizuje osoby niewidome.
Ta miłość nie trwa przecież wiek. Słowa bledną, blaknie gdzieś ich sens. Proszę cię o jedno, kochaj mnie choć kilka chwil. Ale tak jak nigdy nikt, ale tak jak piękny śnieg, tak bardzo kochaj mnie.
Miasto podjęło współpracę z siecią badawczą Łukasiewicza podczas konferencji Nauka dla Biznesu – Nowe Perspektywy zorganizowanej przez Zgierskie Centrum Obsługi Przedsiębiorców. Złożono oficjalne podpisy przy biurku samego Łukasiewicza. Ostatnio w Starym Młynie odbyła się konferencja pod nazwą Nauka dla Biznesu – Nowe Perspektywy. To wydarzenie skierowane było przede wszystkim do świata nauki i przedsiębiorców, którzy chcą budować swoją przewagę konkurencyjną w oparciu o innowacje technologiczne i produktowe.
Tą współpracę mocno rozwijamy. Instytut Technologiczny, Sieć Badawcza Łukasiewicz nawiązuje z miastem relację, która ma na celu prowadzenie różnorakich działań związanych z procesami badawczo-rozwojowymi, które z punktu widzenia nowej perspektywy europejskiej, ale także tych programów pozostałych europejskich dadzą możliwość chociażby znajdowania dodatkowych bodźców dla samego miasta.
I szukania rozwiązań, pozyskania dodatkowych środków finansowych, ale także pozwolą wesprzeć lokalną przedsiębiorczość właśnie w zakresie badawczo-rozwojowym.
Przedstawiciele Centrum Badawczego Łukasiewicz zaprezentowali swoją działalność. Zostały także poruszone kwestie projektowania i wdrażania innowacji w firmach oraz źródeł ich zewnętrznego finansowania. W tym dniu została podpisana oficjalnie współpraca przy biurku patrona instytucji.
W życiu nie ma przypadków i tutaj w Zgierzu mamy biurko, które Ignacy Łukasiewicz podarował pewnej parafii na Podkarpaciu. Jest to mebel z lat 50. XIX wieku, prawdopodobnie związany z dzierżawieniem apteki w Jaśle. Ten mebel Fundacja Ochrony Mebli Zabytkowych zabezpieczyła i dzisiaj udostępniła tutaj w ramach podpisania umowy o współpracy między Instytutem Łukasiewicza i miastem Zgierz.
Mamy też możliwość aplikowania wspólnie o projekty w ramach Horyzontu Europa. Dostępnych jest kilkadziesiąt miliardów euro i my wspólnie powinniśmy o te pieniądze zawalczyć, żeby właśnie z sukcesem potem mówić w kolejnej perspektywie finansowej o tych osiągnięciach perspektywy finansowej 2021-2027.
To kolejna cenna współpraca, która na pewno wpłynie na rozwój lokalnych przedsiębiorców. Muzeum Miasta Zgierza zaprasza nas na prawdziwą podróż w czasie. Od wczoraj mamy okazję podziwiać przedmioty stworzone przez polskich projektantów okresu powojennego. Wystawa nie powstałaby, gdyby nie mieszkańcy. Warto przyjść do muzeum, bo można poczuć smak i klimat tamtych lat.
W Muzeum Miasta Zgierza odbył się wernisaż wystawy pod tytułem Design PRL-u – Niedoceniona sztuka w naszych domach, na której można obejrzeć dzieła i wyjątkowe formy stworzone przez polskich projektantów okresu powojennego. Wystawa ma charakter partycypacyjny, co oznacza, że znajdują się na niej eksponaty pożyczone oraz przekazane przez mieszkańców Zgierza i regionu.
7 lat temu otworzyliśmy jedną z pierwszych tego typu wystaw. Tamta wystawa miała tytuł Dziedzictwo odnalezione na strychu. Tym razem zeszliśmy z tego strychu troszeczkę niżej, do naszych mieszkań, do szafek kuchennych, czasami do piwnic i stworzyliśmy już troszeczkę zawężoną chronologicznie ekspozycję dotyczącą dziejów tylko jednego okresu, czyli Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej.
PRL jawi nam się jako szary i nijaki okres, ale jeśli popatrzymy na te eksponaty, to widzimy przepiękne, kolorowe szkło, często niedocenianych polskich projektantów. Kuratorki ekspozycji chciały zwrócić uwagę na wartościowe i dobre projekty przedmiotów używanych w tym niedocenionym na polu artystycznym okresie.
PRL jawił się wśród artystów jako dosyć przychylny okres i mamy tutaj bardzo dobre projekty, bo to te projekty są tutaj kluczowe. W zasadzie wszystkie rzeczy są podpisane i tam, gdzie tylko udało nam się odnaleźć projektanta, to to zrobiłyśmy.
Na wystawie znajdziemy m.in. przedmioty z Wrocławskiej Szkoły Szkła, Huty Szkła Gospodarczego Ząbkowice, serwisy porcelanowe od projektanta Sadulskiego, czy też krzesło Hałasa, to chyba dziś najpopularniejszy mebel z epoki PRL. Te codzienne przedmioty mieszkańcy mieli pochowane w kredensach, a czasem w piwnicach.
Tu są pierścionki, srebrna biżuteria, to są prezenty, tak. Mhm. To są prezenty. Od męża, od byłych narzeczonych, a co?
W zestawie z innymi to wygląda fantastycznie. No, w domu to było w kredensie, gdzieś tam na półkach schowane.
Rzeczy, które tutaj są, to ja mam w domu. Każdy z nas, jak tutaj jesteśmy, tyle nas jest, to każdy z nas ma w domu, bo to jest niezniszczalne, niektóre rzeczy są. Filiżanki się tłuką, no ale to zostaje 6, to zostają 4.
A w ogóle bardzo dużo też takich rzeczy mam w domu i korzystam z nich niestety <laughs> z sentymentem.
Kilka osób przechodząc <laughs> słyszałam, o Boże, to wyrzuciłam, to wyrzuciłam. No i przyznamy się do tego, że kilka rzeczy, które tutaj Państwo mogą oglądać, po prostu zabrałyśmy spod śmietnika, uratowałyśmy i dałyśmy im drugie życie. Nie dość, że te przedmioty, szkło jest piękne, to również mają wartość historyczną.
Serdecznie zapraszamy do muzeum każdego, kto chce chwilę cofnąć się w czasie. Ekspozycję będzie można oglądać do końca roku.
Drugoligowa drużyna koszykarska MKK Boruta Zgierz ostatnio zmierzyła się z zespołem z Inowrocławia na swoim boisku. Niestety tym razem nie udało się sprostać zadaniu. Zgierzanie musieli uznać wyższość przyjezdnym. W ubiegłą sobotę odbył się mecz drużyny MKK Boruta Zgierz, w którym koszykarze zmierzyli się z drużyną z Inowrocławia. Niestety ostatnie rozgrywki nie były przychylne dla zgierskiego zespołu. Boruta przegrała na własnym boisku i obecnie zajmuje 11. pozycję w tabeli drużyn drugoligowych. Na dziś to już wszystko, ja się z Państwem żegnam i miłego popołudnia życzę.